Osobowa na widowni. Dziewczyna, tak?
Tak.
Pawła, tak, cześć. E, dziew... Siostra.
Jednocześnie siostra.
Jed... A, a.
No nie jego, moja.
Aha, jej, o nie, nie, po prostu do głowy nie przyszło, że aż tak hardkorowo nie.
Nie, nie aż tak, nie?
Dobrze.
Nie, nie.
Witamy was serdecznie. Pozdrawiamy cały Kościan. Województwo Wielkopolskie. Dowiedziałem się, że to czterdzieści kilometrów na południe, ale nie przy autostradzie, ale niedługo przy S pięć.
Dokładnie.
Tak jest.
Wszystko wiem o Kościanie.
Tylko wiesz.
Kto to wymyślił? Że nie z dziewczyną, nie z siostrą, tylko akurat tak.
No moja mama w sumie, co?
Tak, tak.
Okej, czyli mama sprawuje pieczę nad całą tą gromadką, tak?
Dokładnie.
Taki trener.
A czemu mama nie powiedziała...
Ojej.
Trener. To czemu trenerka nie powiedziała, ym, nie wiem, i z dziewczyną, z siostrą?
No nie wiem, chyba widzi we mnie lepszy potencjał, co? Przepraszam.
Okej, nie, nie.
Siostra tak nie chciała, także...
Przepraszam.
Nie, ale pewność siebie to jest...
Ja tak mam, jak się stresuję, to takie głupoty mówię, naprawdę.
Tak?
Tak.
To będzie super gra, to się strasznie cieszę.
Znaczy raz.
To bądź zestresowana na maksa, okej?
Jestem.
Albo tańcz, bo ty kochasz tańczyć i tańcz.
Kocham tańczyć, no.
Zumba, co nie, rumba, co?
Zumba, zumba.
Zumba to taniec, tak?
No właśnie się słyszałam takie powiedzenie, że gdzie tam zumba, to nie taniec.
Tańczysz zumbę?
Tańczę zumbę.
Co jeszcze?
No już nic.
A, czyli tylko zumbę.
<laughs> Tak, tylko zumbę.
Czyli nie, że na przykład, ale walca nie, tango nie.
Nie, nie.
Ale, ale potrafisz.
Nie, kiedyś były takie, potrafię, no potrafię, bo kiedyś były takie drobne grupki taneczne, potem był taniec współczesny, no a teraz zumba została.
Czyli uwielbiasz taniec. Paweł też, for dancer.
A.
<laughs>
Nie, nie.
Nie.
Nie. Zostawmy taniec, bo nie po to się tutaj spotkaliśmy, tylko po to, żeby wygrywać pieniądze, ale jak wygrasz duże pieniądze, to trochę zumby zobaczymy, co?
Dokładnie tak. Dobra.
Zatańczysz?
Zatańczę, jak wygramy, to zatańczę.
Zatańczę z tobą dwa na jeden, jak wygracie.
O! <laughs>
Ale stówę minimum.
Dobra.
Milion złotych. Wasze pieniądze w tej chwili.
Jesteście milionerami, Paweł.
Jesteście. Albo pół milionerami, jeżeli dzielicie się na pół, no ale generalnie wasze pieniądze, żeby zabrać je ze sobą do Kościana, musicie...
Oj.
Zasady już znacie. Pierwsza para kategorii. Więzień labiryntu broni.
Dobra, więzień labiryntu.
Więzień labiryntu.
Można coś Paweł podpowie.
Kategoria więzień labiryntu i cztery odpowiedzi. Minos. Centaur. Minotaur. Dinozaur. A oto pytanie.
<laughs> Dinozaur.
Według greckiego mitu w labiryncie zbudowanym przez De...
Krabem zaczytywałem się w mitologii greckiej, więc można powiedzieć, że jestem w stu procentach pewien, że to jest Minotaur.
Czy to nie jest Minos?
Minos był jego ojcem. Także yy, chyba tak, albo jego żona, coś takiego, pamiętam, że byli w jakiś sposób powinowaceni.
Minotaura?
Minos chyba był wtedy królem w Knossos, gdzie na...
O, miejmy nadzieję, że masz rację, Paweł.
No to są na Krecie, tak?
To zostawmy to, po prostu to jest on i, i tyle.
Agnieszka, chciałbym też poznać twoją opinię. Na pewno nie dinozaur to powiedziałaś.
Ja mu ufam bezgranicznie, ale na pewno nie dinozaur.
Ufasz bezgranicznie.
Tak.
Sprawdzimy, czy twoje zaufanie ma sens.
Ojej. Sprawdźmy.
Proszę.
Sprawdzimy, czy twoje zaufanie ma sens. Zajebisty tekst.
Pieniądze wracają do was.
Tak, tak.
Darek Gość, jestem pod wrażeniem. A ty w ogóle na co dzień to, to literatura? Czy coś związanego z literaturą?
Nie, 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 raczej jeśli chodzi o umysł taki humanistyczny, to jestem noga. Raczej chodzi tutaj o historię przede wszystkim.
Lubisz nogę, piłkę nożną?
Tak, też, też.
To dlatego jesteś noga może, no to wiesz, bo to... Ale ty a zawodowo grasz?
Amatorsko, tak.
W klubie.
W jakimś klubie?
Y, obecnie w Italii nie.
Turturew.
A ten, w którym grałeś, jak się nazywał?
Y, teraz ostatnio Turturew. Pozdrawiam chłopaków.
Turturew?
Tak.
Tur, tur, turew. Taki mają akcent.
Jak John Turturro, taki y, aktor amerykański.
No właśnie nie.
Nie.
Raczej chodzi tu o zwierzątka, tak.
Jaka pozycja?
Pomocnik.
No to najważniejszy na boisku.
Tak.
Prawe skrzydło czy lewe?
Obojętnie. Oba, obie nogi mam słabe, także nie ma różnicy.
Aha! Prawdziwy piłkarz!
Zawsze się głowa pracuje.
Powiem ci szczerze, że powinieneś mieć wzięcie w polskich klubach. Klatką piersiową dobrze grasz, nie wiem, golenią, znaczy, znaczy, znaczy nie.
Y, można powiedzieć, nie wiem, czy mogę użyć tego słowa, pośladkami, bo bardzo często siedzę na ławce, także... Yy...
Mój kochany, no łatwe. Klub Kokosa.
Tak, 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 tak. Ja jestem wsparciem mentalnym dla drużyny, tak?
Czyli w Turturem jesteś generalnie wiecznym rezerwowym, tak? Ale wchodzisz w osiemdziesiątej ósmej minucie, kiedy trzeba grać na czas.
Tak, tak. Jestem wtedy najlepszy.
No dobrze, druga para kategorii. Slang małpa. W młodzieżowym slangu. Impreza lub afera, superlaska, łatwa kartkówka, level.
Jeszcze dziwne.
Wiem.
Czas, start.
Imba.
Ja bym Paweł postawiła imprezę tylko, bo no nie słyszałam, żeby ktoś laskę nazwał imbę,
Imba to impreza.
Ale inba, mi się kojarzy imba przez M.
ale imba. A może źle to wymawiamy.
Może tak.
Imba to impreza.
Tak. Impreza to afera, nawias impreza.
To jest before i after.
Ile mamy? Dobra, to ja...